Po co ja tu jestem?
No ja też nie wiem. Teraz ja tu rządzę. Muszę znaleźć sobie sojusznika. Dobra, suń się, Libia.
Nie X D.
Okej.
Czekaj, co?
I co teraz?
To dywanie.
To beka z tej Libii.
Jo, ale ty jesteś Sigmą.
Jak ty chcesz być gigaczadem, to wyeliminuję G R.
Da się zrobić. Dobra, ginien gier.
Jesteś zbyt słaby, bambiczku.
No okej.
Łatwo. Wracam do austriackiego akwarelisty. Wykonałem zadanie.
Spoko. Oficjalnie jesteś gigaczadem.
No i sigmastycznie.
Poratuj grosikiem.
Nie Mołdawia.
Dobra, ja go po prostu zjem. No i wyeliminowany.